Tam, gdzie nie ma konieczności stosowania pługów obrotowych, znakomicie odnajdują się pługi jednobelkowe firmy AGRO-MASZ o prostej i solidnej konstrukcji. Odpowiedni prześwit pod ramą wynoszący siedemdziesiąt sześć centymetrów i rozstaw korpusów osiemdziesiąt pięć centymetrów lub sto centymetrów gwarantują przykrycie nawet znacznej ilości resztek pożniwnych oraz poplonów. Każdy spośród gamy pługów jednobelkowych wymaga jedynie minimum regulacji. By zapewnić najlepszą jakość orki, maszyna nie musi być skomplikowana. Ograniczenie ilości punktów regulacyjnych do niezbędnego minimum to wielki atut, jaki doceni każdy rolnik, któremu zależy na skróceniu czasu wykonania pracy. Zapinasz pług i właściwie jesteś gotów do działania. Charakterystyka wytrzymałościowa podzespołów takich jak lemiesze czy odkładnie, w tym głównie ich odporność na ścieranie, pozwala użytkownikom przez długi czas nie myśleć o wymianie. Każdy lemiesz jest produkowany ze stali najlepszych gatunków, co daje Ci możliwość pracy w ekstremalnie trudnych warunkach. Wydajność orki oraz poziom spalania ciągnika zależą w dużej mierze od szerokości roboczej pługa. Szerokość orki w naszych pługach zmienić możesz w prosty sposób przez zmianę położenia śruby regulacyjnej, która określa szerokość pracy każdej skiby. Bez zbędnego wysiłku dostosowujesz szerokość roboczą pługa do mocy i typu ciągnika. Czterostopniowa skala skokowej regulacji szerokości pracy każdego korpusu o wartościach trzydzieści pięć, czterdzieści, czterdzieści pięć, pięćdziesiąt centymetrów daje duże możliwości. Mocne koło gumowe mocowane przed ostatnią sekcją roboczą pługa stabilizuje pracę maszyny i pewnie utrzymuje zadaną głębokość roboczą ograniczaną ustaloną za pomocą płynnej regulacji. Maszyny dostępne od ręki. Szukasz podobnej maszyny? Odwiedź nas. Wola Różaniecka dwieście trzydzieści trzy. Frampol, ulica Gorajska, przy rondzie. Lub zadzwoń sześćset cztery sto piętnaście sześćset pięćdziesiąt dwa lub pięćset jedenaście zero czterdzieści dziewięć czterysta czterdzieści. Pełna oferta na w w w kropka agrostal kropka com kropka p l.